Cześć, to kolejny materiał z cyklu K Ś wyjaśnia. Na prośbę jednego z naszych widzów opowiemy dzisiaj o procesorach. Czym są rdzenie, wątki i dlaczego czasami cztery gigaherce są mniej wydajne niż dwa. Zapraszam. Przeglądając sieć, aż można się zdziwić, jak wiele mitów narosło wokół tej tematyki. A zaczniemy od początku. Czym w ogóle jest procesor? To jest ten element w komputerze, który wykonuje obliczenia, pobiera dane z pamięci podręcznej, przelicza je, a następnie podaje wynik. W domyśle, mówiąc o procesorze komputera, mówimy o C P U, Central Processing Unit, czyli procesorze centralnym. Nie musi to być jednak jedyny procesor w naszym komputerze. Karta graficzna G P U też wyposażona jest w procesor Graphic Processing Unit. W tym materiale będziemy jednak mówić o tym pierwszym procesorze w jego klasycznym znaczeniu. Główną cechą procesora jest jego taktowanie, czyli szybkość podawana w hercach. jeden herc to możliwość wykonania jednego obliczenia na sekundę. Współcześnie procesory mają trzy lub cztery gigaherce, co oznacza, że mogą wykonać trzy czy nawet cztery miliardy obliczeń w każdej sekundzie. Wydajność dzisiejszych procesorów nie jest jednak tak jednowymiarowa jak jeszcze kilkanaście lat temu. W czasach jednordzeniowych procesorów wszystko było prostsze. Ale czym w ogóle jest ten rdzeń i po co montować ich więcej niż jeden? Rdzeń jest fizycznym elementem procesora odpowiedzialnym bezpośrednio za wykonywanie obliczeń. To to miejsce w C P U, w którym ta główna praca jest wykonywana. Do dwa tysiące piątego roku na rynku konsumenckim mieliśmy jedynie procesory jednordzeniowe, a ich wydajność była zwiększana wraz z podnoszeniem taktowania. I tak dwadzieścia procent większe taktowanie oznaczało mniej więcej dwadzieścia procent większą wydajność. Doszliśmy jednak do pewnej granicy. Dalsze zwiększanie częstotliwości zwiększa pobór mocy i temperaturę procesora. Twórcy mieli więc dwa wyjścia. Albo do procesorów dokładać małe elektrownie i zapas ciekłego azotu do chłodzenia, albo nie zwiększając częstotliwości, powiększyć liczbę rdzeni. Na szczęście wybrali tę drugą opcję. Procesory mające dwa rdzenie mogą więc wykonywać dwa obliczenia jednocześnie, te, które mają cztery rdzenie, cztery obliczenia i tak dalej. I tutaj pojawia się pierwszy mit, na jaki możemy natrafić w internecie. Czy zapis cztery razy trzy gigaherce oznacza, że procesor ma dwanaście gigaherców? Tak mówi mój znajomy. Co w ogóle oznacza, że procesor trzy gigaherce ma cztery rdzenie? Każdy z nich ma te trzy gigaherce, czy może łącznie tyle mają? Rzeczywiście, oznaczenia procesorów nie zawsze są jasne i czytelne, natomiast można je porównać do samochodu. Takie porównanie znalazłem w internecie. Jeżeli mamy jeden rdzeń jadący tutaj z prędkością dwieście kilometrów na godzinę, dojedzie on do celu dwukrotnie szybciej niż ten jadący z prędkością sto kilometrów na godzinę i to jest jasne. Sytuacja komplikuje się, gdy mamy więcej rdzeni. I tak na przykład cztery rdzenie w naszym przykładzie to cztery samochody jadące w kolumnie. I to, że wszystkie cztery jadą z prędkością stu kilometrów na godzinę, nie oznacza, że łącznie jadą z prędkością czterystu kilometrów na godzinę. One wciąż będą jechać wolniej, natomiast wykonają cztery razy więcej pracy. Co jest bardziej opłacalne? No to już zależy, do jakiego celu chcemy to wykorzystać. I tutaj pojawia się rola programistów, którzy tworzą gry i programy i optymalizują je do wykorzystywania zasobów w komputerze. Część z nich może wykorzystywać tylko jeden rdzeń. W naszym przykładzie oznaczałoby to kolejkę ustawiającą się do jednego samochodu. Wtedy jeden samochód, ale znacznie szybszy, przewiezie więcej osób niż cztery samochody, bo trzy będą cały czas stały. Jeżeli jednak program jest zoptymalizowany do wykorzystania wszystkich rdzeni, to nawet wolniejsze, ale cztery samochody przewiozą więcej osób niż tamten jeden.
Dlatego też patrząc na klasyfikację procesorów na przykład na stronie Passmarka, to taki benchmark testujący procesory, możemy spotkać ciekawe sytuacje. Na przykład na miejscach siedemset sześćdziesiątym trzecim i siedemset sześćdziesiątym czwartym są kolejno procesory Intel Core i pięć siedem tysięcy czterysta T i Intel Core i trzy siedem tysięcy trzysta. Pierwszy ma dwa i cztery dziesiąte gigaherca, drugi całe cztery gigaherce. Mimo to ten pierwszy jest wyżej, bo ma cztery rdzenie zamiast dwóch. W innej sytuacji, gdy wymagany byłby tylko jeden rdzeń, sytuacja mogłaby być zgoła odmienna. Mam nadzieję, że to zrozumieliście i możemy już przejść do kolejnego wątku wątków. I tutaj pojawiają się kolejne mity. Na przykład, czy lepiej kupić procesor cztery rdzenie osiem wątków, czy osiem rdzeni osiem wątków? Czym to się różni? No właśnie. I tutaj należą się małe brawa dla marketingowców, którym udało się zmylić klientów, że rdzenie i wątki w pewien sposób możemy traktować zamiennie. Nie możemy. Procesor, który ma cztery rdzenie, niezależnie od tego, czy ma cztery wątki, osiem czy szesnaście, wciąż może wykonywać tylko cztery operacje naraz. Wątki tylko ten proces optymalizują. Jeżeli mówimy o procesorze, który ma cztery rdzenie, a osiem wątków, to na każdy rdzeń przypadają po dwa wątki. Co to oznacza? Że do każdego rdzenia zamiast jednego pasma informacji dochodzą dwa. I znów upraszczając, procesor w tym momencie wybiera, który z tych wątków będzie ważniejszy. Możemy to porównać do popularnej karcianej gry w wojnę, gdzie zamiast dociągać karty z jednego stosu, dociągamy dwie karty z dwóch stosów i wybieramy tą, która bardziej nam odpowiada. Liczba rzuconych przez nas kart się nie zmieni, natomiast optymalizacja jak najbardziej. Jak może zwiększyć to wydajność? Żeby to zrozumieć, przygotowałem dla Was pewien przykład. Wyobraźmy sobie pracę dwóch kelnerów. Jeden będzie oznaczał procesor jednowątkowy, a drugi dwuwątkowy. Mają oni takie same zadania: roznieść po sali napoje i jedzenie. Pierwszy, jednowątkowy, najpierw rozniesie wszystkie napoje po sali, a dopiero później, gdy wykona pierwsze zadanie, będzie mógł zająć się drugim, więc wykona drugie okrążenie, rozkładając każdemu jedzenie. Drugi kelner, ten dwuwątkowy, będzie mógł rozkładać to na przemian. Wciąż z tacy znosi tylko jedną rzecz naraz, ale każdemu będzie mógł dać najpierw napój, a potem jedzenie. Zaoszczędzi czas na drugim przejściu. Jak dużo czasu? Jeżeli wierzyć Intelowi, może być to nawet trzydziestoprocentowy zysk. W testach praktycznych wynik ten się waha. Czasami jest to trzydzieści, czasami dwadzieścia, czasami dziesięć, a czasami wynik jest nawet nieznacznie gorszy. Rdzenie i wątki to więc dwa różne tematy. Jak zatem wybrać procesor, gdy na ich jakość wpływa tak bardzo wiele czynników, a nie wspomnieliśmy chociażby o pamięci cache? Cóż, najlepiej zaufać testom i sprawdzać, jakie procesory za jaką cenę są w danym momencie najbardziej opłacalne. Na pewno nie warto inwestować w układ, który ma mniej niż cztery rdzenie, bo taki procesor może zostać zadławiony przez przeglądarkę, na której wyświetli się zbyt dużo reklam. W momencie, kiedy wypowiadam do Was te słowa, najbardziej opłacalne na średniej półce, która umożliwia normalne użytkowanie komputera i granie, są procesory sześciordzeniowe. Linki do nich znajdziecie pod tym materiałem. Wszystko rozbija się więc o to, ile macie pieniędzy i do czego chcecie używać komputera. Zapraszam Was do przeglądania wszystkich testów i porównań na stronie p c lab kropka p l, gdzie znajdziecie szczegółowe opisy procesorów, kart graficznych, ale też monitorów, dysków twardych, pamięci i innych elementów komputera. Do następnego. Cześć!